Co czułeś, kiedy byłeś mały? Co mówiłeś sobie, czy mówiłaś sobie tu w głowie? <laughs> Jakie myśli na swój temat tobie towarzyszyły? Czy była to ciekawość, beztroska, swoboda w dopingowaniu się, czy nawet nie w dopingowaniu, tylko w chęci poznawania i eksplorowania świata bardzo spontaniczna na własnych zasadach? Czy też coś cię wewnętrznie powstrzymywało, że nie można, że nie wypada, że włączy się to z jakimiś konsekwencjami? Jak twój umysł dziecięcy mówił do ciebie i rozmawiał z tobą? Ogarnij się i zacznij żyć na własnych zasadach, bo to, co już wtedy się działo, dalej być może niezauważone i niezadbane towarzyszy tobie dzisiaj, dzień po dniu, dzień po dniu, już w życiu dorosłego człowieka. Ogarnij się i zacznij żyć na własnych zasadach, ze świadomością tego, jaką historię opowiada Twój umysł. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.